No cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Właśnie nagrałem film o błonach biologicznych i w przeciągu pięciu minut zdążyło się zrobić tak ciemno, dlatego zapalam światełko w końcu i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale, już drugim, który dzisiaj nagrywam. A jak tamten odcinek był o bio- błonach biologicznych, to ten będzie o białkach, które się w tych błonach biologicznych znajdują. Zapraszam. A więc tak, bezwąsaty Janek y, mówi już do was teraz, że właściwie wyróżnimy sobie łącznie dwa podziały, z czego łącznie sześć typów tylko i wyłącznie. A więc tak, pierwszy podział to jest podział na białka integralne oraz powierzchowne, nieintegralne. O co chodzi? Chodzi konkretnie o to, że jak mamy tą dwuwarstwę lipidową, ci co nie wiedzą muszą wrócić do odcinka o błonach biologicznych, to białka integralne mają część hydrofilową oraz hydrofobową. No i właśnie ta część hydrofobowa wnika tak jakby w błonę biologiczną, a część hydrofilowa pozostaje poza błoną biologiczną. To właśnie sprawia, że białka integralne, część tego białka znajduje się w błonie, a pozostała część znajduje się poza błoną, ponieważ jedna część boi się wody, druga część lubi wodę. Białka integralne możemy sobie podzielić na jeszcze dwa kolejne typy, a konkretnie na białka y, integralne transbłonowe oraz nieprzebijające błony. Co to oznacza? Transbłonowe będą tak jakby przebijały błonę na wylot, czyli że mają część hydrofilową z jednej i drugiej strony, a przez całą błonę przebiegają, y, przebiega ich część hydrofobowa, czyli że tak jakby po prostu całą błonę przebijają, a natomiast białka nieprzebijające błony, one tak jakby tylko przebijają jedną warstwę lipidów, a drugiej już nie przebijają, czyli że tak jakby część wystaje i druga część jest schowana w tej warstwie lipidowej. Jeżeli chodzi o te białka, to on, a konkretnie o tą część hydrofobową, to ona właściwie ma dwie możliwości występowania. Czyli że albo alfa helisa, czyli taki zakręcony, albo beta harmonika, czyli taki poskładany. Jeszcze może być reszta kwasu tłuszczowego lipoproteiny i to akurat jest przy białkach integracyjnych nie przebijających błony. Ono po prostu jest tak jakby, to jest hydrofobowa część tego białka, po prostu jest wsadzone, a reszta białka jest sobie na zewnątrz. To się nazywa, jeszcze raz powtórzę, hydrofobowa reszta kwasu tłuszczowego lipoproteiny. Mogą być również białka powierzchowne, czyli takie, które całe są hydrofilowe. To znaczy, że one w ogóle nie przebijają błony, ponieważ nie mają dlaczego się chować po, przed wodą, one lubią wodę. No i one po prostu sobie znajdują się tak jakby na powierzchni tej błony. Ewentualnie są połączone wiązaniem jonowym z białkami e, przebijającymi błonę w jakiś sposób. To był taki pierwszy podział. Teraz pora na drugi podział, czyli pełnioną rolę w komórce, a właściwie w błonie biologicznej. No i takim pierwszym, jaki sobie omówimy, to białka transportujące. Jak nazwa wskazuje, czym się mogą zajmować? Transportują substancje z wnętrza komórki bądź organeli na zewnątrz, do środowiska zewnętrznego. Transport przez błony biologiczne jest bardzo obszernym tematem na... i zrobimy go właściwie dokładnie w kolejnym odcinku. No, ale właśnie one umożliwiają wymianę substancji pomiędzy wnętrzem a zewnętrznym, czyli środowiskiem zewnętrznym, a wnętrzem organeli bądź komórki. Drugi typ to białka kotwiczące. One jedyne co robią, to właściwie umacniają tą błonę, żeby ona się nie rozpadła cała. Tak, pełnią tylko funkcję takiej, u, takiego umocnienia błony, żeby ona się nie, nie rozleciała. Trzeci to białka receptorowe. Nazwa wskazuje, że odbierają sygnały. O, i te sygnały odbierają albo ze środowiska zewnętrznego, albo od innych komórek, które wysyłają te sygnały. I dobra, ostatnie to są białka enzymatyczne. One przyspieszają niektóre procesy, które dzieją się w komórce bądź w organelli. Jeżeli o to chodzi, to już tyle. Widzimy się kiedy indziej. W sumie to dostaliście aż dwa odcinki jednego dnia, no cieszcie się. Ale widzimy się kiedy indziej. Cześć.